Jak zawijać sambuski? Krok pierwszy. Przygotuj ciasto. W tym celu rozłóż ciasto filo i pokrój je na długie plastry, tak jak tutaj. Teściowa pomogła sobie tu papierem folii, możesz użyć czegoś innego albo zrobić to na oko. Ok, pierwszy plaster gotowy, więc można odłożyć to, czymkolwiek sobie tam pomagałaś. Kolejne plastry kroimy, przykładając pierwszy plaster i tniemy wzdłuż niego. No i gotowe. Ciasto przechowuj w ręczniczku lub ścierce kuchennej, by nie wyschło podczas lepienia. Wyjmij jeden pas ciasta i bierz do każdego sambuska jedną cienką warstwę filo. Mąkę wymieszaj dobrze z wodą. Ta mieszanka będzie nam potrzebna do pieczętowania sambuska. Nałóż łyżeczką trochę farszu i teraz zawijaj go tak, jak robi to teściowa. Ja sobie zawsze mówiłam krótka strona do krótkiej strony, brzmi trochę nielogicznie, ale jakoś mi pomagało wejść w rytm. Jak zrobisz kilka sambusków, to reszta pójdzie już jak po maśle. Zostawiam całe nagranie do skończenia jednego sambuska. Teraz dochodzimy do końca i wygląda to tak, że ostatnią część ciasta pieczętujemy mieszanką wody z mąką. Moczymy paluszka, moczymy ciasto i cyk! Sambusek jest zaklejony i gotowy do smażenia.